Panie i panowie, a więc mamy to, czyli rusza nowa trasa tramwajowa na północ Torunia, aż do pętli przy ulicy Heweliusza. To inwestycja, która kilka lat trwała, ale przynosi dzisiaj efekty. Proszę, abyście Państwo traktowali tą nową trasę tramwajową. Na, na, na niej będą jeździły dwie linie tramwajowe, trójka i szóstka, jako dobry, ciekawy i sprawdzony później pomysł na, na korzystanie z transportu publicznego. Przypomnę, iż linie tramwajowe rozpoczynają swoją trasę jedna w zachodniej części miasta, w pobliżu pętli przy Motoarenie, a druga w wschodniej części miasta przy pętli na Olimpijskiej. Z jednej i z drugiej strony w nieco ponad pół godziny można przejechać dwie trzecie, jak kto woli, trzy czwarte Torunia. Naprawdę transport tramwajowy w Toruniu jest już pełny, kompatybilny i gotów do tego, aby spełniać Państwa oczekiwania. Z radością odbieram obydwa pozwolenia na użytkowanie udzielone przez Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego i Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Panie i panowie, za chwilę wsiądziemy do tramwajów. Tych tramwajów jest kilka, a więc proszę, aby poczekać cierpliwie na kolejny tramwaj, jeżeli jeden będzie napełniony, i te tramwaje do ostatniego dnia sierpnia będą bezpłatnie kursowały aż do końca linii, czyli do terenu przy pętli na Heweliusza. Natomiast to oczywiście ten czas, a później od pierwszego września regularne linie tramwajowe. Trójka i szóstka obsługiwać będą północną część naszego miasta. I to będzie już stała część transportu publicznego Torunia. Proszę, aby te drzwi otwarte tramwaju spowodowały, że będziemy myśleli później tylko o tym transporcie jako transporcie bardzo wygodnym, nowoczesnym i bardzo sprawnym. Stąd na pętlę przy ulicy Heweliusza tramwaj regularnie kursujący od pierwszego września będzie jechał, uwaga, osiemnaście minut, w drugą stronę tyle samo, a więc to będzie naprawdę szybko i sprawnie. Dziękuję wszystkim, którzy budowali, dziękuję tym, którzy projektowali, dziękuję tym, którzy finansowali to toruńskie nowe tramwajowe przedsięwzięcie. Dziękuję bardzo.
Tak, po lewej czarna dziura. Dwa tysiące, dwa tysiące
Tamci są w innym tramwaju, bo my już się nie dostaliśmy, wiesz?
Na chwilę.
Ale gdzie to?
Nawet tam kiedyś Wielki Czwartek księdzu Łukaszowi nogi myłem. Bo mnie zawołali.
Teraz jedziemy przez las.
Służba nie druga. Tak? Wielki Czwartek. Tak.
Nie, żeby więcej, bo ja do Carrefoura, tramwaj.
Nie było. Ja musiał do Wierzchowa jeździć, bo sobie zrobił Tak, tak to do Wierzchowa i z powrotem mam trzydzieści kilometrów. Bardzo fajnie. Nie było nas to lat.
Duża inwestycja, ale...
Nie do Zbożowej, tylko tej kolejnej, która tam jest. Dlatego, bo jest tak trochę... Więc w tym sensie jest ścieżka, ale taka jest powiedzmy,
Nie miałby
jest wiadomo jak jest. Więc to jest taki jedyny ciężki to jest ta ścieżka właśnie a teraz już się nauczyłem i jeżdżę tamtędy. Tylko jeżdżę sobie.
Nie, wysiadam tu na ten listek.
Także teraz już jeżdżę tamtędy, to jest odrobinkę dalej, ale jest wygodniejsze.
Pani, pani wolna czy zajęta?
Przez księdza biskupa Andrzeja Suskiego, no po to, aby te tory nigdy nie utraciły swojej jakości i wartości.
Podziękujmy Panu Bogu za tę nową, kolejną zresztą, bardzo ważną inwestycję dla naszego miasta. Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. W swojej niezmierzonej mądrości powierzasz człowiekowi do wykonania wielkie dzieła dzięki wytrwałości rąk i umysłów ludzkich. Pokornie Cię prosimy, pobłogosław wszystkich, którzy będą poruszali się tą nową linią komunikacji miejskiej. Swoją łaskę uprzedzaj ich kroki i bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Niech przez wspólne korzystanie ze środków transportu publicznego budują wspólnotę dla dobra społeczeństwa i pożytku własnego. Prosimy o to przez Chrystusa Pana naszego. Dziękuję.